Spektrum stu osiemdziesięciu stopni. Co zrobimy? V A R zróbmy? Bardzo dobrze. Zapraszam, obejrzymy w takim razie. Panie pośle, panie pośle, zróbmy V A R. O, tak jest, zróbmy V A R. Spokojnie, spokojnie, nie, nie, nie. Moment, chwila, chwila. Panie, panie pośle, panie pośle. Panie pośle, ale czy ja mogę coś do pana powiedzieć? Ale dobrze, panie pośle Ciecióra, zapraszam. Panie pośle, chcę do pana coś powiedzieć. Ale, ale nie, niech pan nie przekreśla naszej relacji tak szybko. Chcę do pana coś powiedzieć. Ale nie, pan przychodzi do mnie z wyciągniętymi ramionami, ja do pana też. Dzisiaj o szesnastej nie robimy wniosków formalnych, ale dla pana zrobię wyjątek. Będzie pan mógł zgłosić wniosek formalny w krótkim bloku głosowań o szesnastej. Zgoda? Umowa. Dziękuję bardzo. Pan poseł Zembaczyński, bardzo proszę.
Szanowny panie marszałku, przede wszystkim dziękuję panu.
Z wnioskiem przeciwnym, jak rozumiem, bo pan nie chce stwierdzać kworum, tak?
Tak, nie chcę stwierdzać kworum, bo widać je optycznie, co prawda nie wszyscy mentalnie są tu obecni, między innymi pani poseł Czochara, ale panu dziękuję za refleks nie tylko ten w ciętej ripoście, ale również w dostrzeganiu wniosków formalnych. Mówię rzeczywiście przeciwny, bo należy być przeciwnym politycznej schizofrenii, albo to jest cynizm, no bo ja sobie panią poseł przypominam, w dwa tysiące dwudziestym roku pani nie protestowała, jak Centrum Integracji Cudzoziemców było w Opolu otwierane, ale nie ma się co dziwić, bo to była filozofia PiS. Jedną ręką wpuszczać migrantów, a drugą ręką ich okładać. I to wszystko, no nie, no pani Błaszczak, to jest prawda. Na samej Opolszczyźnie trzydzieści tysięcy ta migracja wzrosła. Dzisiaj na mojej ulicy w Opolu, to dzięki wam, panie prezesie, niech pan tak srogo nie patrzy. Drugi język urzędowy to jest hiszpański, dlatego że tłumy Kolumbijczyków pracują. Pani poseł, nie wiem, czy zna hiszpański, ale może powinna się nauczyć. Także prawda jest taka, że wpuszczaliście tych migrantów, handlowaliście polskimi dokumentami, polskimi wizami na targowiskach, a dzisiaj przeciwko temu protestujecie. No krótka pamięć. Prezesie, prawda się sama broni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Został zgłoszony wniosek o... Nie, pani poseł. Nie, nie robimy sprostowań we wnioskach formalnych od około pięciuset siedemdziesięciu lat. Nie robimy tego. Nie, nie, pani poseł. Będziecie się z posłem Zembaczyńskim przerzucać argumentami jak w debacie. A nie, naprawdę, pani poseł. Nie, nawet trzydziestu sekund. Lubię ten format, ale jednak nie. Dziękuję bardzo, pani poseł. Nie, naprawdę, pani poseł, nie robimy sprostowań. Przystępujemy do stwierdzania kworum. Proszę o naciśnięcie przycisku w celu potwierdzenia obecności państwa na posiedzeniu. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? No przecież wiem, żartuję, pani poseł. No błagam. No. Pani poseł Borowiak zawsze karci mnie w, w taki sposób, że mam ochotę zamknąć się w sobie. Dziękuję.
czterystu piętnastu dzisiejszy wynik nam wskazuje głosowania czy stwierdzania kworum. Cieszę się bardzo z obecności każdej i każdego z Państwa. A teraz pan poseł Paweł Śliz, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, jako kończący stawkę. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, bardzo jest mi przykro, że państwo nie umiecie świętować. Świętować sukcesu, który udało się przez te dwa lata uzyskać. Jak wy kończyliście swoją wła- swoje rządy, inflacja w Polsce sięgała kilkunastu procent. A jaka była w, w zeszłym roku? trzy przecinek sześć. Odblokowaliśmy coś, czego wy nie potrafiliście odblokować. dwieście pięćdziesiąt siedem miliardów złotych udało się e, zrobić. E, K P O, największy projekt inwestycyjno-rozwojowy. Dzięki zmianom, jakie dokonaliśmy, ogromne środki poszły na wsparcie dla Polski lokalnej, o której wy zapomnieliście. O